Cześć wszystkim moi kochani, tu TofiLPS i dzisiaj witam was w moim kolejnym od, no, vlogu czwartym. Yy, no i zaraz wszystkie te cztery będą wstawione. Więc tutaj o pod tym właśnie tutaj w komentarzach możecie już pisać moje kolejne tematy. Mhm. I dzisiejszym tematem, który wybra-, wybrała mi Galaretka L P S, jest ulubieni youtuberzy. Dam tutaj y, Reziego, Jane Dąbrowskiego, Kajko, Banshee, Masterczułka. No, y, no niektórych nie dałam, ponieważ niestety mi się nie zmieścili. No więc nie dałam Stu, Multiego, S K K F, y, Blowa. No dałam mm, na przykład Karolka, no dużo osób nie dałam, których oglądam i których naprawdę lubię. I na przykład y, nie takich, którzy, wiecie, co są takimi, in, co są nie L P S, no ale z L P S, no to, to raczej będzie niedługo, no, bardzo niedługo. I no więc stąd to najbardziej lubię Reziego. Później jest y, Jay Dąbrowski, a Kajko, bo właśnie nie wiem kogo wybrać. Albo Kajko, albo Jane Dąbrowskiego. Oni są obydwoje fajni. Ym, Banshee i Master Czułek. Więc no, zapomniałam niektórych dać. No, ale właśnie nie wiem, co w tym vlogu bardziej powiedzieć, coś o nich. Ym, nie wiem. Nie wiem, nie wiem, nie wiem. W ogóle nie wiem, o co chodzi, nie wiem, jakieś ulubieni youtuberzy. No, tutaj jest Rezi, Dzień Dobry, Kajko, Banshee, Master Czułek, więc ym, najczęściej Boże, gleba. Najczęściej to oglądam. Co myślę, to Reziego, ale też często on za bardzo nie wrzucał filmików, ponieważ tam wyjechał w góry. Mm, do Włoszech mówię coś takiego, to ja w ogóle nie rozumiem, o co chodzi. Ale dobra. Mm. No, Jane Dąbrowski oglądam. Reziego mówiąc wszystko oglądam, bo on ma fajne filmiki, więc nie wiem zbytnio innych. Myślę, że go najbardziej lubię. Jane Dąbrowski, teraz ostatnio oglądam jego Minecrafta i fanmaile. Kajko właśnie też oglądam Minecrafta i bardzo spodobał mi się filmik z cytrynowym challenge'em. Mm, i Minecrafta u Banshee oglądam. No to wszystko, co może być. I u Masterczułka, no Za bardzo go nie oglądam, no ale dobra. Częst, czasem go mogę odwiedzić tam na kanale, no ale nie za często, więc nie wiem, co tam jeszcze powiedzieć. O, bo jakoś tak nie ma za dużo co powiedzieć o tych youtuberach, bo nie ma. Po prostu nie ma. Zwyczajnie nie ma. Nie ma co powiedzieć. Więc no, nie mam co powiedzieć, więc najlepiej fajnie by było, jakbyście mi napisali, co mogę powiedzieć o tych youtuberach. Tak. Więc y, najlepiej powiedzcie mi tutaj pod komentarzami, co mogę o nich powiedzieć, bo już sama nie wiem. Nie rozumiem, miałam tylko powiedzieć ulubieni, więc to są bardziej ulubieni. No to więc cześć.